Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w premierowym odcinku Hands of Necromancy 2. Jest to nic innego jak gra stylizowana na starego, dobrego Hexena, także Heretika. No i jest oczywiście kontynuacją pierwszej części, w której sterujemy sobie nekromantą. Sprawdźmy, jak tutaj wyglądają opcje na dzień dobry. Full options menu, bo ja widziałem, że ogólnie gdzieś tutaj był język polski. To raczej będzie gameplay. Albo i niekoniecznie. Miscellaneous. O, tutaj jest language. Okej. O Jezu, ile języków. No i jest polski. Oczywiście mamy tutaj masę tych wszystkich opcji, nie opcji i tak dalej. My nie będziemy się tym tutaj interesować za bardzo. Jeszcze tylko spojrzę sobie na wyświetlanie. Ale z tego, co widzę, jest wszystko jak należy. Dobra, nie grzebmy tutaj. Rozpocznijmy nową grę. Możemy zagrać Acheronem lub Hydrą. Myślę, że Acheron będzie dla nas najlepszą opcją. Mamy tutorial. No, zagrajmy sobie na Experienced. Ok. Na WASD oczywiście się tutaj ruszamy. Myszką sobie celujemy. Normalne. Prawy przycisk myszy to jest jakiś taki wielostrzał. No wiadomo, dodatkowy, że tak powiem, tryb. A M1 to oczywiście, czyli lewy przycisk myszy, to normalne strzelanko. Ok. Na E otwieramy sobie drzwi i różnego rodzaju inne, że tak powiem, rzeczy. Na kontrolu kucamy, na spacji skaczemy. Żeby coś zebrać, musimy na to wejść. Some items are stored in your inventory bar for later use. Ok. I na enterku sobie to tutaj aktywujemy. Some objects are breakable. Hand of Necromancy, revive one enemy, czyli możemy sobie wskrzesić jednego przeciwnika. Switche powodują, że tutaj sobie coś aktywujemy. Oh, oh, oh. It may be necessary to select an inventory item. Ok, w jaki sposób wybieramy? Magical Sword, ok.
Teraz pytanie brzmi, jak tego właśnie użyć sobie. A, tutaj. No dobra, spoko. Czyli na tych nawiasach, nie nawiasach i takich innych. Okej, skrzyneczkę otwieramy.
New power spell.
The Swamp Serpent is amphibious, spits acid i tak dalej. Transformation spell or coś tam. Jezus, a szybko to lecą te napisy. Used at the small critters. Okej. Czyli ja muszę tego węża tam wypierdzielić, tak? Rozumiem, rozumiem.
New power spell.
The Stonebreaker uses immense strength to destroy cracked walls. Okej, możemy się tutaj zmienić z powrotem. A tutaj przemieniamy się w golema.
New power spell.
The Hellburner is immune to acid and lava and melts enemies. Okej, czyli będziemy się tutaj zmieniać w potworki. No fajowe.
New power spell.
No i oczywiście wiwerną sobie polatamy. Nieźle, powiem wam szczerze. Kurczę, nie sądziłem, że to będzie tak fajnie wyglądać. Nawet możemy sobie tu polatać i zwiedzić, wiecie, mapkę. <laughs> Chociaż za dużo tutaj nie ma. No cacy jak dla mnie. I właśnie chyba ukończyliśmy tutorial, co?
Time to kill more monsters.
No właśnie. Now entering the Jade Citadel. Dobra, pozabijajmy tych niewiernych heretyków. Chociaż wydaje mi się, że to raczej w tej grze my jesteśmy źli. Dobra. Trzy strzały z tego. Znaczy no, trzy cięcia z miecza. Dobra, nie potrzebujemy tutaj zebrać, bo mamy chyba full many. Okej. 66 punktów życia mam. Many nie mam niestety. To pozbieramy. Aczkolwiek nic mi się tutaj nie uzupełniło z tego sortu akurat kwadrata. Gdzie tu coś łazi?
Jeszcze żyjesz? Kubany, no. Pięknie. Co to było? Żabka? Kucnijmy sobie, może coś będzie ukryte. Okej, jak naciskam E, to on coś gada. Ale raczej niczego z tym ciekawego nie zrobi. Mamy tutaj jakiś strach na wróble. Okej, tu jest jakieś przejście. Oni tam jeszcze na murach siedzą i strzelają do mnie. Tutaj chyba zamknięte przejście. O, żyjesz czy nie? Potrzebujemy Snake Key. Okej, lata tu jakiś gargulec. Dobra, coś zebraliśmy. Jakiś napój. Amulet of Death, kill enemies. Ciekawe, czy coś tutaj będzie w biblioteczce, ale chyba nie. Jest pokazane na mapie, ile jest sekretów na przykład? Tak. 3 i 87 potworów. Wow. Nie mam doświadczenia w takich grach ogólnie. W sensie w boomer shooterach i tak dalej mam, ale w takich heksenach prędzej, więc nie wiem, co tu może być sekretem, a co nie. Ale myślę, że nie będzie tragedii za mną. Large Ring of Ice. A, to są ręce. Ręki chciałem powiedzieć, Jezu. Bo tu mnie coś od tyłu gryzie. Myślałem, że da się zabić w dzwon, ale jednak nie. Się wyrąbałem z amunicji. Dobry jestem agent, naprawdę.
Niczego nie widzę, żadnej wajchy ani nic. Żeby tutaj, nie wiem, obniżyć ten poziom czy coś. Dobra. A, okej, ten kwadracik to jest po prostu moc. Nie, nie da się zabić w dzwon. To po prostu jest moc tego całego miecza. Oj, chciałem tam wskoczyć, ale się nie udało. O, mamy to. No dobra, i teraz jakbym chciał zrobić revive one enemy, to jak to mogę uczynić? O, to jest pytanie. Zamknięte chyba permanentnie. Okej. No i dobra, i on mnie nie atakuje, spoko. On sobie po prostu chodzi. A jakbym chciał węża wskrzesić? Chyba się nie da, co? Da się. O, i oni sobie tu będą walczyć między sobą. Spoko. Dobrze, tam napieprzajcie się między sobą. Łopatka. Ale niestety niczego z tym nie zrobimy. A, to jest mój. Okej. Z kim oni tam walczą? Z wężem się napieprza. A ten wąż mój tutaj pływa w wodzie, tak? Nie, to on chodzi, ten kultysta cały. Resurrection. Crystal of Life. Okej.
Dobra, pochodźmy sobie tutaj troszkę, pooglądajmy. Co to było? Nie wiem. A tu jesteś, skubańcze. Tu jest ten mój wąż. Okej, stąd to ja przylazłem. No dobra, nie mogę w nich strzelić. No w sumie z drugiej strony spoko. Ciekawe, czy tutaj czegoś nie ma. Jakbym chciał przebiec. Bo takie miejsca... No właśnie, takie miejsca lubią sobie coś pokryć. Yellow Potion plus 100 HP. I tutaj po plus 20. Jak nie jakieś magiczne wodospady, to właśnie takie miejsca, no. O Jezu, pajączki. Oj, nieciekawie to wygląda. Krzesimy sobie może kogoś. Użyjemy sobie tego dokładnie.
New power spell.
Dobra. Mamy przemianę w węża, to oznacza, że możemy się przedostać tam, gdzie ta szczelina była. O, tu coś jeszcze mamy. Pięknie. Nie, chyba nie. Aczkolwiek tędy już prędzej. Mamy schodki nawet kulturalnie. Ale tu też jest wejście normalne. W zasadzie tu byliśmy. A, to mój jest. No tak. Pozamykane. Dobra. Chciałem jeszcze zobaczyć, czy tu coś na górze. Ale nie, chyba. Chociaż tu chciałem wskoczyć. Nie wiem, czy coś tutaj może być. Ale próbować zawsze warto, nie?
O właśnie. Miksturka jest. Czyli coś, co się na pewno przyda. Nie, nie ma. Okej. To teraz tak. Musimy tej szpary poszukać. Ona jest tutaj. I mamy klucz. Możemy sobie trochę popełzać jako wężyk. Because why not? Mamy zabitych 56 na 87 i 1 na 3 sekrety. A, wąż też może skakać śmiesznie. <laughs> Dobra. I tym kluczem pewnie otworzymy sobie to. Się dzieje. No ale jak widać, wężyk swoje zrobił. Myślałem, że ta trucizna nie będzie na pająki działać, ale jednak. Dobra, musimy pogryźć je, bo brakło mi... No brakło mi many, nie? Ale łapię tymi kolcami. Niewiele brakowało. Żyćka troszkę mało. Ale okej. Mamy klucz i znaleźliśmy jeszcze sekret. Spoko. Fireball staff. I do roboty. No właśnie chciałem tego kruka uwalić. No nie da się. Okej. Potionki zebrane. Mamy jeszcze 4 w sumie potionki do wypicia tak naprawdę. Tam jest zdobyte wszystko. Tutaj z tego co widzę jest zablokowane po mojej lewej stronie, czyli tam. Tu ten ziomek se chodzi dalej, mój wskrzeszony. I to będzie tutaj, tak? Tak jest. Nie chcę za bardzo ryzykować wjazdem tą windą do góry, żeby one nie miały mnie okazji za bardzo pogryźć.
Dobra, teraz już prędzej. The Ring of Ice. Okej. Tam byliśmy na dole. Dobra, ja może na wszelki wypadek sobie jakiegoś potionka chociaż ze dwa O Jezus, ze dwa może wypiję. Co mi tu gadało? Do mnie. Nie, nie ma nikogo. Okej. Revive enemies. Big Hand of Necromancy. Ale okej, spoko. Akurat w tym przypadku to możemy sobie tu zeskoczyć i ruszyć. No to ten mój wskrzeszony tak mordę drze. Okej. Użyjmy sobie tej właśnie ręki. Niech oni się tam napieprzają między sobą. Pięknie. Berserker Hand. Atak razy 2. Super. Myślałem, że tu coś... Aha. Okej. Tego się nie spodziewałem. To jest chyba wyjście z mapy, co? Ale i tak nie ma źle. 100% zabitych. Jeden przedmiot gdzieś leży. Jeden sekret jeszcze. Myślę, że mógłbym tutaj może spróbować znaleźć ten sekret. No bo szkoda by było to zaprzepaścić. Okej. Skoro już mamy tak dobry wynik, to czemu nie? Tylko właśnie podstawowe pytanie, gdzie to może być? Gdzie to może właśnie być? No tutaj nie, tutaj była skrzynia akurat. To sobie ją otworzyliśmy. Natomiast jeśli chodzi o właśnie takie elementy, to nie wiem, gdzie by to mogło być. Bo tak naprawdę ten sekret to on może być wszędzie. Mapa nie jest co prawda za duża, ale no mimo wszystko. Tutaj akurat się nie da w te krzaki wejść. Także to jest taki plusik.
Nie da się przymrozić wody? Nie da się. No tu bardziej bym chyba z miecza wolał korzystać, żeby jakieś ewentualne okna porozbijać. Topór? Nic z nim nie zrobimy. Okej. Sprawdźmy te chaszcze tu gdzieś. Niestety pusto. Tutaj akurat jeden sekret, który mieliśmy do odkrycia, to odkryliśmy. Ale teraz pytanie, gdzie może być ten ostatni? Może tutaj gdzieś. Chociaż nie. Pusto jest. Ogień nie spali tego raczej. No dobra, poszukać można, because why not, nie? Tutaj? Też wątpię, skoro tam był sekret. Najprędzej to gdzieś tam. Albo może tutaj. Chociaż nie, tutaj nie. Za mały rejon. Okej, tam też niczego nie ma. Chociaż. Nie. Chodzi o to, że tam niby coś jest. A, bo to jest część tego pałacu, dobra. Spróbujmy jeszcze w ten sposób sobie tutaj przebiec. Okej, tutaj już miałem okazję to zebrać. Właśnie, tu mamy to. Czyli tam jest portal. Tutaj?
Też nic. Dobra. Liczyłem właśnie na to, że mogę ten dzwon zabić, ale jednak niestety nie. Nie, nie ma sensu tam skakać, bo niczego tam nie widzę. Gdyby jeszcze coś tam, nie wiem, leżało, to można by było. Ewentualnie tu i tu i tam. Nie, nie, nie. Nie świrujmy. Nie ma to nie ma. Tu mamy to pomieszczenie. Okej. Tam u góry była ta akurat duża ręka nekromanty, tak jakby, chyba że... Nie. Czasem jest tak, że winda jest w tym ukryta, niby jedziemy na górę, a tam jest wejście od środka. Okej. Czyli tutaj też nie. To mnie bardzo ciekawi. No ciekawe. Niestety nie działa to tutaj. No dobra, nie mam zielonego pojęcia, gdzie może być ten ostatni sekret. Okej. Już myślałem, że coś się otworzyło, ale jednak nie bardzo. Dobra. The Jade Citadel ukończono. Zabici 100%, przedmioty 90%, sekrety 66%. Czas 22:22, a tutaj 25:40. Nie wiem, czy to był prolog, czy epizod pierwszy.
What's happening? It seems like I have to chase after these monsters again. But why are they coming back? I kill all the Undead Kings. Or maybe not. Time to find out. I hear them. This will be a good journey after all. I haven't killed monsters in quite some time. <laughs> I'm ready to fight.
No nieźle, nieźle. Widzę tutaj humorek mu dopisuje. Okej, gdzieś tutaj wylądowaliśmy. Now entering Ethereal Load. Pewnie jest to mapa druga epizodu pierwszego. Albo mapa pierwsza epizodu pierwszego, bo tamto to było tylko i wyłącznie prologiem. Dobra, zapiszemy sobie to oczywiście. Jezu, ale spizgane to jest. Nie widzę kursora w ogóle. Nazwijmy sobie to jako jeden po prostu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o premierowy odcinek z Hands of Necromancy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostaw suba, lajka, komentarz. Jeśli nie, to zapraszam oczywiście na również inne nagrywane przeze mnie tytuły. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska.